Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym Q and A na moim kanale. Słuchajcie, no na ten odcinek mam dziesięć pytań, pytania są z Messengera. Ponownie nie było żadnych pytań pod ostatnim filmem, ale zachęcam was do zadawania pytań, zadawajcie śmiało jak najwięcej. Był jakiś czas temu, gdzie trochę tych pytań jeszcze się pojawiały, ale później znowu tak już nie ma tych pytań i wszystko mam z Messengera, także zadawajcie śmiało. Pierwsze pytanie. Będziesz nagrywał z C S A jeden na jeden mapki z warsztatu? Na pewno w przyszłości, już w niedalekiej przyszłości takie filmy będą pojawiać się na kanale. Drugie. Grasz na jakimś instrumencie? Nie, nie gram na żadnym. Trzecie. Film czy książka? To już kiedyś było, ale zdecydowanie film. Czwarte. Woda gazowana czy niegazowana? Tylko niegazowana. Gazowanych nienawidzę. Piąte. Telewizja czy telefon? I to jest ciężkie, bo bym powiedział pół na pół, ale powiedzmy, że telefon. Szóste. Wolisz wakacje nad morzem, w górach czy za granicą? Tak szczerze to mi to obojętne, czy bym jechał nad morze, w góry czy za granicę, no ale powiedzmy, że morze. Siódme. Chciałbyś wyjechać do jakiegoś kraju? Jeżeli byłoby to na stałe, to na pewno nie. Ale jakby na takie, wiecie, wakacje, powiedzmy na dwa tygodnie, trzy tygodnie, to jak najbardziej może być, ale na stałe nie ma takiej opcji, nie potrafiłbym się raczej zaklimatyzować w innym kraju tak na stałe, byłoby na pewno ciężko. Ósme. Jak często chodzisz do kina? To różnie bywa. Przykładowo jak to dzisiaj oglądacie w niedzielę, to dzisiaj idę do kina na Pułapkę. Ale to tak też zależy, jak się chce. Dziewiąte. Jest jakiś polski film, który zapamiętasz na długo? Tak, jest taki film Pieprzyć Mickiewicza, o tym robiłem materiał w tym roku. Możecie nawet poszukać, gdzieś tam powinno gdzieś tam być, nie pamiętam ile miesięcy temu, ale w tym roku na pewno to było. Dziesiąte, ostatnie. Nagrasz paradokumenty? Raczej nic takiego się nie pojawi. Raczej nie będę nagrywał, wiecie, trudne sprawy, czy dlaczego ja, <laughs> czy tam mm, ukryta prawda i tak dalej, i tak dalej. No jakoś tak nie widzę siebie w tym. Wolę robić to, co teraz robię, czyli gry i takie różne inne rzeczy. W, w tym się czuję dobrze, a w takim czymś to trochę obawiałbym się, że to będzie, było, że to źle by wyglądało na moim kanale. Także słuchajcie, to by było na tyle. Wy zostawiacie łapki w górę, pytania oczywiście do następnego Q and A. Zadawajcie, zadawajcie. I zasubskrybujcie kanał, kto nowy. Widzimy się w następnych filmach. Siema.